Dropik Kroma. Co tutaj musimy zrobić? Musimy dodać ich sieci wszystkie. Czyli tutaj to jest ten inny Ethereum. To już mam. Kroma. Dobra. Teraz tak, co musimy tutaj jeszcze zrobić? Tutaj musimy sobie odebrać troszeczkę tokenów. Chyba mi wysłało, nie wiem. Ok, pół Ethereum, widzicie? Fajna stronka, można sobie nabijać to Ethereum codziennie. To chyba jest dwadzieścia cztery godziny, bo ten Goerli, V C i jak i sieć zniknie pod koniec roku, także testnety później będziemy robili tylko na tym. Także warto już sobie tutaj nabijać. No można też sobie zrobić bridge'a później z tego Goerli, ale tutaj też można sobie po prostu odbierać, jak dają za free. Dobra, idziemy dalej. W sumie tutaj, nie wiem, czy tutaj też nam dadzą. Chyba nie. Chyba nam nie dadzą. Tutaj chyba trzeba mieć trochę Ethereum na mainnecie, także jeżeli tak będzie, to mi i tak nie wyślę, bo na tym... Nie, wysłała mi. Dobra, wysłała mi, nie wiem ile. Nie zdążyłem zauważyć, mniejsza z tym. Dobra. Nie, tu. No tutaj właśnie wyskakuje często to please back in two hours, a tutaj nic w sumie nie odbierałem już dawno. Dobra, lecimy dalej. Tutaj co musimy sobie odebrać? Okej. Teraz co musimy tutaj zrobić? Tutaj musimy musimy odebrać sobie tak. U S D C. Tego bierzemy.
Ok. Tethera. Hmm, nic nie mam przecież. Poczekajcie, jeszcze Bitcoina. Ok, i Tether jeszcze raz. Jakiś błąd jest, nie wiem. Ok, poszło. Trzeba odświeżyć stronkę. Teraz przechodzimy dalej do tutaj. Musimy sobie przerzucić Ethera. Połączyć sobie portfel. Ok, tylko że Ethereum. No właśnie, tu jesteśmy. Dobra, i to sobie przerzucimy. Przerzucę sobie jednego. Ok, przeszło. Dobra, może to pending, ok. Później co musimy tutaj zrobić? Tutaj musimy wchodzić, to jest Uniswap. I musimy sobie... Tu musimy na Kroma wejść. Dobra, tu jeszcze nie mam nic, także nic nie będę mógł swapować. Ale po prostu zrobić sobie swapy na wszystkie tokeny. Później. Hmm. Aha, nie można, nie ma żadnych puli. No dobra. To tylko poswapować sobie. I to by było w sumie wszystko. Później możemy iść na ich Discorda. Ok, zweryfikować się. Good morning. I Tutaj, o. Tutaj właśnie ten, dać waszą tą opinię na temat tego DEXa, jak to chodziło, jak, jak bridge działał. To by było na tyle. To jest potwier-, znaczy to jest przypuszczalny airdrop, ale myślę, że warto zrobić, także to nie zajęło to dużo. Także tutaj na Twitterze pisze, że ten bridge może to trwać kilka godzin, zanim go przerzuci. Także po prostu trzeba czekać. Ja tutaj nie pokażę wam tutaj dalej tych swapów i tak, tak, i tak dalej. To mogą też być błędy oczywiście. W jedną i w drugą stronę swapujemy, na przykład tego na tego, później odwrotnie i tak dalej, i tak dalej. To by było na tyle. Linki zostają w opisie. Powodzonka.